Witajcie w naszej nowej przygodzie. Dzisiaj postanowiliśmy, będąc w Ameryce Południowej, że odwiedzimy nowe państwo. Państwo, w którym jeszcze nie byliśmy, ale jest dosyć ważne dla historii Polski. Kierunek?
Argentyna.
Witajcie na naszym kanale. Każda podróż to przygoda. Mama, tata, Dawid, Kacper, razem wciąż na nowo. Humorem każdą chwilę wypełniamy. Nowe miejsca z dziećmi odkrywamy. Zimą, latem, wiosną, jesienią. W kierunku świata w każdą stronę. Śmiech i zabawa, słońce nad głową, rodzinne chwile to nasza mowa. Razem wyruszamy z końca bez trwogi. W kierunku świata to nasze drogi. W kierunku świata, świat drogi. W kierunku świata nasze drogi. W kierunku świata nasze drogi. W kierunku świata nasze drogi.
Z racji tego, że w Encarnacion ciągle pada, stwierdziliśmy z Gosią, że to dobry moment, żeby pojechać do Argentyny, ponieważ nigdy nie byliśmy w Argentynie. Chcieliśmy postawić ten swój pierwszy krok. Po drugiej stronie rzeki Paraná jest miasto, które nazywa się Posadas. Jest dosyć istotnym miastem, jeśli chodzi o historię polskiej imigracji do tego kraju. Ale na początku opowiemy Wam, jak tam się dostaliśmy, bo to dosyć ciekawa historia.
Dokładnie tak. Dojazd do Argentyny wcale nie był taki prosty, jak nam się wydawało. Pierwsze podejście mieliśmy, że udamy się tam samochodem, była droga, most łączący oba miasta i okazało się, że tutaj jest oczywiście droga, tylko jest korek, kolejka na przejściu granicznym, bardzo, bardzo długa. Ludzie czekają godzinami.
Tak.
Również podszedł do nas pan, który nam chyba oferował, że za pewną sumę pieniędzy pomoże nam się wcisnąć w tą kolejkę gdzieś wcześniej.
Wcisnąć w kolejkę, gdzieś powiedzmy w połowie kolejki, że podleciał nam do okna dosłownie, zapukał i mówi, my nie do końca też zrozumieliśmy, bo on troszkę mówił w swoim dialekcie, ten hiszpański nawet nie był taki zrozumiały, no ale chodziło, że za dinero, dinero i tam w kolejkę bliżej, co powiem Wam, że spowodowało, że ja Zrezygnowałem całkowicie ze stania samochodem w tej kolejce. Zamiast to jeszcze pomyśleć, dobra, bierzemy, to był efekt odwrotny, dobra Gośka, jedziemy stąd. No bo słuchajcie, obcy kraj, obcy ludzie, chce ktoś łapówkę za to, że was gdzieś tam wcisną, no totalnie mi to nie grało. Z dwójką dzieci jesteśmy, a nie wiemy jeszcze, czy nasz samochód jako z wypożyczalni jest dopuszczony do tego, żeby przekraczać granice Paragwaju z innym państwem. No do Brazylii pojechaliśmy, bo nie było tych granic, no udało się, ale tu jak jest kontrola, no to nie chcemy już aż tak ryzykować. Stwierdziliśmy, że wszystkie oznaki na ziemi i niebie mówią o tym, że samochodem nie.
Dokładnie. Więc wyczytaliśmy, że kursuje pociąg z Encarnacion do Posadas. Jest to jedyna
Linia kolejowa.
linia kolejowa funkcjonująca obecnie w Paragwaju.
Żeby was nie skłamać, ale to jest chyba jedyne jakieś 40 km łącznie torów z zajezdniami i tak dalej. Nie pamiętam teraz dokładnej nazwy, ale to jest króciutki wycinek kolejowy w całym kraju.
Tak, no podróż tam miała trwać 10 czy tam 12 minut tym pociągiem, ale niestety okazało się, że akurat w ten dzień, kiedy myśmy się chcieli wybrać do Argentyny, no nie kursował pociąg.
<laughs> Tak, dokładnie. A mieliśmy tylko ten jeden dzień, żeby się wybrać.
Więc, no cóż, nie samochodem, nie pociągiem.
I nie pieszo. Pieszo też.
I pieszo też nie, no nie dało się, to było jednak daleko.
I no brzydka pogoda.
Więc postanowiliśmy spróbować innej opcji, czyli autobusem komunikacji publicznej.
Gdzie wyczytaliśmy na forum jakimś w internecie, nawet nie było oficjalnej strony, że kursuje autobus o tej, o tej, dotąd, powiedzmy przystanki jakie są, tylko gdzieś na forum ktoś napisał, ej, jeszcze tam jeździ autobus, można w autobus wsiąść. W miejscu w tym, gdzie nam ten pukał w okno, to chciał łapówkę na przekroczenie szybsze granicy, to mniej więcej w tej okolicy było tylko napisane, że zatrzymuje się autobus.
Tak, więc no udaliśmy się w tamto miejsce, znaleźliśmy przystanek, no i podjechał autobus, gdzie miał wpisane Posadas. No to zapytaliśmy się, czy tam jedzie, czy można wsiąść. Nie ma problemu, więc wsiedliśmy do autobusu i udaliśmy się do Argentyny.
Tak, i okazało się, że ten autobus ma swoją drogę i jedzie szybciej, omija trochę ten korek, gdzie później też się w niego trochę wciska, ale tam, gdzie już się wcisnął, no to już ten ruch troszkę szybszy był, więc nie zajęło nam to godziny, zajęło nam to no godzinę powiedzmy
What?
w tamtą stronę.
No, oczywiście, jeszcze po drodze były przystanki, dosiadali się ludzie, wręcz można powiedzieć, że z wielkimi torbami pełnymi zakupów, ale chyba takich zakupów na dalszą odsprzedaż, ponieważ z perspektywy Argentyńczyka Paragwaj jest bardzo tani.
I było to widać, że było mnóstwo sklepów przy samiutkiej granicy nakierowanych właśnie na tych ludzi, którzy w ten sposób
Handel po prostu.
przyjeżdżają do Paragwaju, robią zakupy i sprzedają je w Argentynie. No i w sumie nie było zbyt dużych trudności z kontrolą graniczną. Musieliśmy wysiąść z autobusu, przejść do okienek, mieliśmy paszporty. Wszystko tam przejrzeli, podbili, pieczątki.
Pytali, po co tam jedziemy, powiedzieliśmy, że na jeden dzień turystycznie, więc
Tak, kiedy wracamy. Standardowa jakby procedura, nic tam nadzwyczajnego.
bez problemów żadnych. Zawsze się dziwili, że Polacy z dwójką dzieci i tutaj te.
Tak, jeszcze to wybraliśmy się tak z transportem takim no lokalsów, a nie turystów.
Tak.
No, ale przeszliśmy, potem wsiadaliśmy do kolejnego autobusu.
Tak, bo jeszcze ważne dodać tylko to trzeba, że jeśli was wysadzi ten jeden autobus, on sobie pojedzie, to nie panikujcie, nie biegnijcie za tym autobusem <laughs> bez przejścia kontroli granicznej, po prostu wsiadacie w kolejny na ten sam bilet. Nie musicie nowego biletu kupować, tylko po prostu podjeżdża następny, a one tam dosyć często kursują, wsiadacie i jedziecie sobie dalej.
Tak. No jedyne co warto pamiętać, że wysiadając z tego autobusu najlepiej zabrać ze sobą wszystkie swoje rzeczy,
Tak, że bo...
żeby potem nie śpieszyć się, żeby wsiąść do tego samego autobusu, no bo jednak jak pasażerów jest sporo, kolejka też jest długa. I co? Dojechaliśmy.
No udało się przekroczyć tą granicę, tą nieszczęsną granicę Paragwaj, Argentyna. I tutaj jedna rada. Jeśli byście jechali tak jak my z Encarnacion do Posadas, korzystając z autobusu, to wysiądźcie na pierwszym przystanku w Argentynie. Będzie to blisko wybrzeża, takiej promenady, która jest najbardziej turystyczna, ponieważ my, choć pojedziemy dalej, to był mój pomysł, żeby pojechać dalej, zobaczyć, gdzie pojedziemy, gdzie dojedziemy i pojechaliśmy przez całe to miasto do dworca autobusowego. To miasto nie jest małe, to miasto ma około 350 tysięcy ludzi. To byłoby jedno z największych miast w Polsce, może nie największe, ale w top pewnie 10-20 by było. Tam nie. Tam nie jest nawet w top 10. Miasto bardzo duże. I co? Jaki błąd popełniliśmy? Zapomnieliśmy, że nie będziemy tam mieli internetu, gdzie będzie można łatwo zobaczyć sobie, jak dojść, którędy dojść. Więc naszym pierwszym przystankiem było, oprócz ładnego spacerku, dojście do stacji benzynowej. I tam usiedliśmy, napiliśmy się kawy i zaczęliśmy patrzeć, którędy iść, bo było tam Wi-Fi, z którego skorzystaliśmy i dzięki temu zaczęliśmy podejmować decyzję, co dalej. Skończyło się Uberem.
Tak.
Przyjechał pan ledwo jeżdżącym samochodem, ale bardzo sympatyczny i pojechaliśmy właśnie na to wybrzeże. Tak naprawdę to miasto nie jest mocno turystyczne. Nie ma za dużo rzeczy oprócz zobaczenia, jak wygląda lokalne codzienne życie, bardzo podobne do paragwajskiego, co widzieliśmy.
Więc dojechaliśmy na wybrzeże, nad rzekę Paraná. Postanowiliśmy się przespacerować kawałek promenadą. Ogólnie super miejsce do spacerowania. Były place zabaw z ciekawymi, jak dla mnie, huśtawkami, które wyglądały jak wielkie leżaki.
Mhm. Trochę takie już stare te buje,
Niby stare, ale działały, odmalowane niektóre, więc
więc musieliśmy skorzystać.
oczywiście musieliśmy skorzystać, sprawdzić, jak to wygląda. Pospacerowaliśmy trochę, były różne pomniki po drodze.
Mhm.
Takiego wojownika widzieliśmy.
Tak, to był, jeśli dobrze pamiętam, to był nazwany Andresito, czy jakoś tak. To był jedyny indiański gubernator prowincji właśnie tam w Argentynie. Jakiś też tam żołnierz i zasłużona osoba i ma właśnie swój pomnik taki nad tym deptakiem.
Dokładnie. I mijaliśmy również coś w stylu Muzeum Kolei, gdzie przed budynkiem były wystawione dwie lokomotywy.
Mhm.
O tyle ciekawe, że Dawidowi się podobało, jak tam wejść.
Wchodziłem z Dawidem do środka na górę, tam ich to chyba było najfajniejsza rzecz dla Dawida.
Tak, tak, wejść, zobaczyć ten pociąg od środka. No tam nie było zbyt wielu chyba miejsc do pochodzenia w tym pociągu, ale była to wielka lokomotywa, więc dla małego dziecka no to robiło wrażenie.
No, tak.
A naszym celem takim głównym tego spaceru był pomnik Jana Pawła II.
No i Wam powiem, dlaczego tam stoi w ogóle pomnik Jana Pawła II i dlaczego lubią Polaków. Właśnie lubią przede wszystkim ze względu na Jana Pawła II, ale też dlatego, że to miasto Posadas jest bardzo ważne, jeśli chodzi właśnie o historię Polaków, którzy byli emigrantami z Europy, a imigrantami do Argentyny. I to było pierwsze miasto, gdzie Polacy z rodzinami przypływali i dopiero z tego miasta wyjeżdżali w głąb Argentyny. Miejsca, no bo w różne miejsca tam jeździli Polacy, ale to było pierwsze takie miejsce, z którym się stykali Polacy i dlatego było tam dosyć dużo do niedawna jeszcze rzeczy związanych z Polską. Była świetlica polska, jakieś eventy polskie, były i dlatego też, żeby uhonorować Polaków, którzy tam przypływali, mieszkali oraz działali dla społeczności argentyńskiej, postawiono też właśnie pomnik Jana Pawła II. I to była też właśnie taka rzecz, o której ten taksówkarz nam wspominał, że Polacy są tutaj dosyć lubianym narodem i że nie ma już za dużo Polaków w Posadas, albo on się już nie spotyka z tym. Pewnie znając naszych rodaków, znajdą się osoby z Polski. Jeśli ktoś wie, czy są jakieś osoby z Posadas, to piszcie koniecznie w komentarzu. Ale jeśli chodzi o Argentynę, no to mieliśmy ten właśnie dzień, żeby sobie pochodzić, mimo że pogoda nam nie sprzyjała, było dosyć przyjemnie. Może dla nas bardziej niż dla dzieci, bo dzieci to już nie miały oprócz tego placu zabaw i pociągów co robić. Ale byśmy polecali, jeśli byście byli w okolicy i mieli możliwość tam spędzenia chociaż jednego dnia, to warto, myślę, sobie tam skoczyć, zobaczyć. No i co? No i na koniec żeśmy wrócili tym samym mniej więcej autobusem, którym jechaliśmy. Powrót był o wiele szybszy. Jeśli chodzi o przekroczenie granicy do Paragwaju, to nie było praktycznie w ogóle kolejek. Nikt nie jechał do Paragwaju, wszyscy jechali z Paragwaju.
Dokładnie.
No i tak sobie spędziliśmy dzień. Pierwszy nasz pobyt w Argentynie i na pewno wrócimy do Argentyny.
Dokładnie. Zapraszamy do oglądania kolejnych naszych przygód.
Dziękuję, pozdrawiamy.